Letting go of long-held beliefs is a significant challenge for fans of space exploration and beloved movie franchises like Star Wars and Star Trek, especially upon discovering that the entire concept of outer space is an elaborate, modern-day facade.
Porzucenie długo utrzymywanych przekonań jest poważnym wyzwaniem dla fanów eksploracji kosmosu i ukochanych serii filmowych takich jak Gwiezdne Wojny i Star Trek. Zwłaszcza po odkryciu, że cała koncepcja przestrzeni kosmicznej jest skomplikowaną, współczesną fasadą.
I anticipate that the seemingly impossible assertions soon to be presented will be a bridge too far for most to venture.
Przewiduję, że pozornie niemożliwe twierdzenia, które wkrótce zostaną przedstawione, będą dla większości zbyt daleko idącym wyzwaniem. Chociaż zdecydowanie ujawnimy i udokumentujemy zakres kłamstw, oszustw, manipulacji i dwulicowości zaaranżowanych przez tę organizację i współpracujące z nią agencje kosmiczne, wielu może nadal uznać to za zbyt trudne, aby nawet je rozważyć.
Although we will decisively expose and document the extent of deceit, fraud, manipulation, and duplicity orchestrated by this organization and its collaborating space agencies, many may still find it too challenging to even consider. We will evidence that NASA stands at the forefront of perpetuating the most diabolical deception in history.
Udowodnimy, że NASA stoi na czele najbardziej diabolicznego oszustwa w historii. To skomplikowane oszustwo ma daleko idące konsekwencje i implikacje,
This elaborate deception has far-reaching consequences and implications, entangling us in false cosmologies, promises of future technologies, erroneous models of our Earth's true structure, and the alluring prospect of further space exploration that continues to captivate many today.
wikłając nas w fałszywe kosmologie, obietnice przyszłych technologii, błędne modele prawdziwej struktury naszej Ziemi i kuszącą perspektywę dalszej eksploracji kosmosu, która nadal urzeka wielu do dziś. Biorąc pod uwagę, że podatnicy każdego dnia przekazują 72 miliony dolarów na tę enigmatyczną agencję federalną, możemy naturalnie zacząć się zastanawiać, co tak naprawdę przyniosła nam NASA?
Given that taxpayers provide $72 million each day to this enigmatic federal agency, we might naturally begin to wonder, what has NASA really brought us?
Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, aby o tym pomyśleć?
Have you ever stopped to think about that? The gravity of the situation will deepen further when we realize we are channeling our taxpayer resources into an organization perpetrating a deception of staggering proportions from its inception up to present.
Powaga sytuacji pogłębi się jeszcze bardziej, gdy zdamy sobie sprawę, że kierujemy zasoby naszych podatników do organizacji popełniającej oszustwa o oszałamiających proporcjach, od momentu jej powstania do chwili obecnej.
We inadvertently fund it while being coaxed into wholeheartedly endorsing what is portrayed as a valiant exploration into the unknown.
Nieumyślnie ją finansujemy, będąc jednocześnie nakłanianymi do całkowitego poparcia tego, co jest przedstawiane jako dzielna eksploracja nieznanego. Od samego początku NASA skutecznie zdominowała całą narrację otaczającą kosmologię i nasze zrozumienie Ziemi i jej struktury.
Since its inception, NASA has effectively dominated the entire narrative surrounding cosmology and our understanding of Earth and its structure. With ever-advancing technology, the agency has continued to further refine its methods to deceptively seduce the world at large.
Dzięki stale rozwijającej się technologii agencja kontynuuje udoskonalanie swoich metod zwodniczego uwodzenia całego świata.
If there are any governmental bodies today that should be thoroughly investigated, audited, and held accountable for crimes against humanity, it must certainly be NASA and its international counterpart space agencies and Affiliates.
Jeśli istnieją obecnie jakiekolwiek organy rządowe, które powinny zostać dokładnie zbadane, skontrolowane i pociągnięte do odpowiedzialności za zbrodnie przeciwko ludzkości, to z pewnością musi to być NASA i jej międzynarodowe odpowiedniki oraz agencje kosmiczne. Nadchodzące rewelacje o fałszerstwach i oszustwach będą dla większości trudne do zaakceptowania i pogodzenia się z nimi,
Upcoming revelations of fraud and deception will be difficult for most to acknowledge and come to terms with. Yet overcoming these obstacles is essential to navigating further in this deceitful maze to reach new levels of truth and enlightenment.
ale pokonanie tych przeszkód jest niezbędne do dalszego poruszania się po tym oszukańczym labiryncie, aby osiągnąć nowe poziomy prawdy i oświecenia. Ten samoobronny spisek zniewolił światową populację od samego początku aż do dnia dzisiejszego.
This self-protecting conspiracy has captivated the worldwide population from inception to the present day.
Przebudzenie się z tego skomplikowanego współczesnego oszustwa będzie dla wielu jednym z najtrudniejszych przedsięwzięć, jakie można sobie wyobrazić w obliczu następujących objawień.
Awakening from this elaborate modern-day deception will be one of the most challenging endeavors imaginable for many when faced with the following revelations.
Ta eksploracja będzie trudna do zaakceptowania, całkowicie odbiegając od ustalonego opisu naszego wszechświata, którym naszym zdaniem obecnie rozumiemy.
This exploration will be difficult to accept, diverging entirely from the established account of our universe that we believe we currently understand today.
Te obrazy wyrażają to, czego wkrótce spodziewam się od większości tych, którzy będą kontynuować, gdy początkowo zostaną im przedstawione te niewygodne twierdzenia.
These images express what I soon anticipate from most who continue ahead when initially presented with these uncomfortable assertions.
Składam moje najszczersze przeprosiny tym, którzy mocno wspierają NASA i wierzą w jej deklarowaną misję rozwoju eksploracji kosmosu.
I offer my deepest apologies to those who staunchly support NASA and believe in its declared mission of advancing space exploration.
Rozciąga się to na ustalone współczesne narracje kosmologiczne i całkowicie fałszywą strukturę naszej Ziemi, którą zaakceptowaliśmy dzięki NASA i współpracującym agencjom kosmicznym na całym świecie.
This extends to the established modern-day narratives of cosmology and a completely false structure of our Earth, which we have come to accept through NASA and collaborating space agencies worldwide.
Poniższe informacje ostro zakwestionują podstawowe przekonania, które od dawna posiadasz od dzieciństwa.
The information that follows will sharply challenge the core beliefs you have long held since childhood. It was only in the modern era, following the advent of NASA and the commencement of space exploration through rocketry, that the heliocentric model of our solar system was universally acknowledged as a scientific truth.
Dopiero w erze nowożytnej, po pojawieniu się NASA i rozpoczęciu eksploracji kosmosu za pomocą rakiet, heliocentryczny model naszego Układu Słonecznego został powszechnie uznany za prawdę naukową. Ta akceptacja skutecznie zdominowała ponadczasowe spory o model geocentryczny, który był dominującym poglądem w różnych starożytnych społeczeństwach, w tym Sumerów, Egipcjan, Babilończyków, Hebrajczyków, Greków, Indian, Chińczyków, Majów, Celtów, Polinezyjczyków, Azteków, Inków, uczonych Złotego Wieku Islamu i średniowiecznych Europejczyków.
This acceptance effectively dominated the timeless contention of the geocentric model, which had been the prevailing view across a diverse range of ancient societies, including the Sumerians, Egyptians, Babylonians, Hebrews, Greeks, Indians, Chinese, Mayans, Celts, Polynesians, Aztecs, Inca, scholars of the Islamic Golden Age, and medieval Europeans.
Model geocentryczny to koncepcja astronomiczna, która umieszcza Ziemię w centrum wszechświata.
The geocentric model is an astronomical concept that positions the Earth at the center of the universe.
Zgodnie z tym modelem wszystkie ciała niebieskie, w tym Słońce, Księżyc, planety i gwiazdy, obracają się wokół i nad Ziemią.
According to this model, all celestial bodies, including the sun, moon, planets, and stars, revolve around and over the Earth.
Pogląd geocentryczny zakłada, że Ziemia jest stałym, nieruchomym punktem we wszechświecie, a pozorne codzienne ruchy nieba i ciał niebieskich są spowodowane obrotem niebios wokół Ziemi, a nie obrotem Ziemi wokół własnej osi, jak zakłada dzisiejszy model heliocentryczny.
The geocentric view asserts that the Earth is a fixed, immobile point in the universe, and that the apparent daily movements of the sky and celestial bodies is due to the rotation of the heavens around the Earth, rather than the Earth's rotation around its axis, as posited in the heliocentric model of today.
Model heliocentryczny, teoria astronomiczna opracowana w XVI wieku przez Mikołaja Kopernika, umieszcza Słońce jako centrum Układu Słonecznego, a Ziemia krąży wokół niego.
The heliocentric model, an astronomical theory developed in the 16th century by Nicholas Copernicus, positions the Sun as the center of the solar system with Earth orbiting around it.
Teoria ta została spopularyzowana przez astronomów takich jak Johannes Kepler i Galileo Galilei.
This theory was further popularized by astronomers like Johannes Kepler and Galileo Galilei. It provided explanations for phenomena such as the apparent retrograde motion of planets and their varying brightness and speed in the night sky.
Dostarczyła ona wyjaśnień dla takich zjawisk jak pozorny ruch wsteczny planet oraz ich zmienna jasność i prędkość na nocnym niebie. To przejście do modelu skoncentrowanego na Słońcu oznaczało znaczącą transformację w myśli naukowej i położyło podwaliny pod nowoczesną astronomię, której naucza się dzisiaj.
This shift to a sun-centered model marked a significant transformation in scientific thought and laid the groundwork for modern astronomy as it is taught today. Abandoning the heliocentric model is essential to escaping the maze of misconceptions that have been deeply ingrained into our core educational framework from the beginning.
Porzucenie modelu heliocentrycznego jest niezbędne, aby wydostać się z labiryntu błędnych przekonań, które od samego początku były głęboko zakorzenione w naszych podstawowych ramach edukacyjnych.
Let us reflect again on the urgent push to indoctrinate the world in heliocentricity as the definitive truth, aimed at overshadowing any revelations that might leak over time from the discoveries in Antarctica.
Zastanówmy się ponownie nad pilnym naciskiem na indoktrynację świata heliocentryzmem jako ostateczną prawdą, mającą na celu przyćmienie wszelkich rewelacji, które mogą z czasem wyciec z odkryć na Antarktydzie. Gdyby zostały one ujawnione, odkrycia te szybko zakończyłyby wszelkie spory między modelem geocentrycznym a powszechnie akceptowanym obecnie modelem heliocentrycznym.
Had they been disclosed as discovered, these findings would have swiftly ended any contention between the geocentric model and the widely accepted heliocentric model of today.
Motyw ukrycia odkryć na Antarktydzie przyczynił się do powstania NASA i późniejszego nacisku na eksplorację kosmosu.
The motive to obscure discoveries in Antarctica contributed to the creation of NASA and the subsequent emphasis on space exploration.
Nacisk ten miał przede wszystkim na celu wzmocnienie wiary w model heliocentryczny i koncepcję nieskończonego kosmosu, wspierając tym samym teorię Wielkiego Wybuchu i ideę stale rozszerzającego się wszechświata.
This push was primarily aimed at reinforcing belief in the heliocentric model and the concept of an infinite cosmos, thereby supporting the Big Bang Theory and the idea of an ever-expanding universe.
Inicjatywa ta znacznie zmniejszyła geocentryczny pogląd na nasz wszechświat, który jest dziś uważany przez większość za przestarzały i archaiczny.
This initiative has significantly diminished the geocentric view of our universe, which is regarded as outdated and archaic by most today. The greatest deception of our time has been the conjuring of infinite space, said to extend indefinitely all around us, and the model of cosmology that starkly differs from our true reality.
Największym oszustwem naszych czasów było wyczarowanie nieskończonej przestrzeni, o której mówi się, że rozciąga się w nieskończoność wokół nas, oraz modelu kosmologii, który znacznie różni się od naszej prawdziwej rzeczywistości. Ten fałszywy obraz służy do zaciemnienia dowodów na wydarzenie, które ma kluczowe znaczenie dla naszej egzystencji i ma fundamentalne znaczenie dla kształtowania dokładnego zrozumienia naszego prawdziwego świata.
This false depiction serves to obscure the evidence of an originating event central to our existence and fundamental in shaping an accurate understanding of our true world.
NASA oficjalnie podzieliła niebo na następujące segmenty.
NASA has officially segmented the heavens with the Definitions. Low Earth orbit reportedly ranges from 100 to 1,200 miles up.
Niska orbita okołoziemska rzekomo rozciąga się od 100 do 1200 mil w górę. Średnia orbita okołoziemska rzekomo leży między 1200 a 22 236 mil.
Medium Earth orbit is said to lie between 1,200 and 22,236 miles, and high Earth orbit allegedly begins at 22,236 miles.
A wysoka orbita okołoziemska rzekomo zaczyna się na 22 236 milach.
We will prove these alleged altitudes entirely exaggerated and reveal the true boundaries of our enclosed world.
Udowodnimy, że te rzekome wysokości są całkowicie przesadzone i ujawnimy prawdziwe granice naszego zamkniętego świata.
The establishment of NASA could be seen as the cornerstone of a false narrative, a saga in which rockets serve as mere props on a stage, appearing to explore an infinite expanse that, upon closer look, reveals itself to be an expertly designed backdrop.
Utworzenie NASA może być postrzegane jako kamień węgielny fałszywej narracji, sagi, w której rakiety służą jedynie jako rekwizyty na scenie, wydając się eksplorować nieskończoną przestrzeń, która po bliższym przyjrzeniu się okazuje się być profesjonalnie zaprojektowanym tłem. Odkrycie, że nasz świat jest ciasno zamkniętym systemem wskazującym na celowe stworzenie, wywołałoby fale uderzeniowe w naszym zbiorowym zrozumieniu na całym świecie.
Discovery that our world is a tightly enclosed system indicative of deliberate creation would send shockwaves through our collective understanding across the world. The concept of outer space, popularized since the mid-20th century, should be seen as a carefully crafted story, a fictional construct designed to shape a false and deceptive cosmology.
Koncepcja przestrzeni kosmicznej, popularyzowana od połowy XX wieku, powinna być postrzegana jako starannie opracowana historia, fikcyjny konstrukt zaprojektowany w celu ukształtowania fałszywej i zwodniczej kosmologii. W tej narracji NASA i jej międzynarodowe odpowiedniki służą jako strażnicy i zarządcy fantazji o eksploracji kosmosu, skrupulatnie kultywując zwodniczą narrację i agendę.
In this narrative, NASA and its international counterparts serve as the guardians and stewards of space exploration fantasy, meticulously cultivating a deceptive narrative and agenda.
Ich rzekome ramy, powszechnie akceptowane i rzadko kwestionowane, stały się dominującą narracją, skutecznie przyćmiewając wszelkie alternatywne interpretacje, które oferują znacznie inny pogląd na Ziemię i kosmologię.
Their purported framework, widely accepted and rarely questioned, has become the dominant narrative, effectively overshadowing any alternative interpretations that offer a vastly different view of Earth and cosmology.
Zgodnie z definicją NASA, przestrzeń kosmiczna odnosi się do ogromnej przestrzeni wszechświata, która leży poza ziemską atmosferą i rozciąga się poza niską, średnią i wysoką orbitą Ziemi.
As defined by NASA, outer space refers to the vast expanse of the universe that lies beyond Earth's atmosphere and extends past low, medium, and high Earth orbit.
Jest to odległy region charakteryzujący się próżnią, bardzo małą ilością materii i znikomymi przyciąganiami grawitacyjnymi.
It is a far distant region characterized by a vacuum, very little matter, and negligible gravitational attractions.
Termin ten oznacza głęboką przestrzeń charakterystyczną dla kosmicznej pustki, z dala od Ziemi.
The term implies a deep space characteristic of the cosmic void, far removed from Earth. We will scrutinize the domain of outer space, which space agencies claim to have explored and continue to investigate, an expanse claimed to have no known boundaries, reinforcing the existence of infinite space In all directions around us.
Przeanalizujemy domenę przestrzeni kosmicznej, którą agencje kosmiczne twierdzą, że zbadały i nadal badają. Przestrzeń, która rzekomo nie ma żadnych granic, wzmacniając istnienie nieskończonej przestrzeni rozciągającej się we wszystkich kierunkach wokół nas. Musimy krytycznie przeanalizować i odrzucić wiele warstw dezinformacji, które uzasadniały przyznanie NASA tak ogromnego budżetu podatkowego.
We must critically examine and reject the many layers of misinformation that have justified allocating such an immense taxpayer budget to NASA. We've been led to believe that this funding is advancing the cause of space exploration.
Wmówiono nam, że finansowanie to przyczynia się do rozwoju eksploracji kosmosu.
We should thoroughly investigate whether NASA represents a practical use of taxpayer dollars, or if it amounts to excessive and opaque expenditure with unclear returns, and quite evidently founded on fraud from its inception.
Powinniśmy dokładnie zbadać, czy NASA stanowi praktyczne wykorzystanie pieniędzy podatników, czy też jest to nadmierny i nieprzejrzysty wydatek o niejasnych zwrotach, który najwyraźniej opiera się na oszustwie od samego początku.
We must recognize that no space agency has ever traveled beyond low Earth orbit, nor have they ever achieved farcical landings on the Moon or the planet Mars, contrary to the myriad of fake images and videos provided to mislead the world.
Musimy zdać sobie sprawę, że żadna agencja kosmiczna nigdy nie podróżowała poza niską orbitę okołoziemską, ani nigdy nie osiągnęła farsowych lądowań na Księżycu lub planecie Mars, w przeciwieństwie do niezliczonych fałszywych zdjęć i filmów dostarczonych w celu wprowadzenia świata w błąd.
Once thoroughly examined, these very pieces of visual media clearly reveal their deceptive clues within themselves, media fakery that is apparent even to the less discerning eyes of children.
Po dokładnym zbadaniu te same elementy mediów wizualnych wyraźnie ujawniają swoje zwodnicze wskazówki, fałszerstwa medialne, które są widoczne nawet dla mniej wnikliwych oczu dzieci. Pozornie niekończący się szereg odwołań, sprzeczności i niespójności z udziałem NASA szybko stanie się oczywisty.
Seemingly endless array of retractions, contradictions, and inconsistencies involving NASA will quickly become apparent.
Kompleksowe badanie podstawowej wiarygodności NASA ma kluczowe znaczenie, ponieważ wyraźnie ujawnia doświadczenie agencji w tworzeniu iluzji i oszustw.
Comprehensive examination of NASA's core credibility is crucial, as it clearly reveals the agency's expertise in crafting illusions and deceptions.
Wszystko to jest częścią wysiłków mających na celu promowanie całkowicie fikcyjnej kosmologii, a co jeszcze bardziej niepokojące, zaciemnienie prawdziwej struktury Ziemi.
This is all part of an effort to promote a completely fictitious cosmology, and even more alarmingly, to obscure the true structure of the Earth.
Nasza podróż doprowadzi do niepokojącej akceptacji nowych, surowych realiów i prawd pod warunkiem, że będziemy w stanie znieść niepokojące informacje, które się z nimi wiążą.
Our journey will lead to the troubling acceptance of harsh new realities and truths, provided we can endure the unsettling information that follows. We can either reject the notion of a deception so vast it defies imagination or any glimpse of plausibility, or we can courageously recognize the disconcerting revelation of the countless illusions and fraud that have entangled us in our misled view of Earth and cosmology.
Możemy albo odrzucić koncepcję oszustwa tak rozległego, że wymyka się ono wyobraźni lub jakiemukolwiek przebłyskowi wiarygodności, albo możemy odważnie uznać niepokojące objawienie niezliczonych iluzji i oszustw, które uwikłały nas w nasz błędny pogląd na Ziemię i kosmologię. W pełni rozumiem, jak trudne jest wyjście poza sferę komfortu, ponieważ osobiście odbyłem trudną podróż, aby wyjść poza to wielkie oszustwo, wymagające wielu miesięcy, aby pogodzić się i zaakceptować oszałamiającą manipulację, w którą jesteśmy uwikłani od urodzenia.
I fully understand how challenging it is to step outside of one's comfort zone, as I have personally navigated the difficult journey to see beyond this grand deception, requiring many months to reconcile and accept the staggering psyop we have been enmeshed in from birth. In pursuit of truth, we will embark on an enlightening journey to uncover the deceptions that have long ensnared us.
W pogoni za prawdą wyruszymy w pouczającą podróż, aby odkryć oszustwa, które od dawna nas zniewalają. Ta ścieżka ujawnia zaskakująco inny, ale znacznie dokładniejszy pogląd na Ziemię i kosmologię ukształtowany przez boską inteligencję.
This path reveals a startlingly different, yet far more accurate view of Earth and cosmology, one shaped by divine intelligence.